20 czerwca uczniowie klasy o profilu kulturowo-medialnym z pierwszego liceum ogólnokształcącego zaprezentowali w Teatrze im. Aleksandra Fredry sztukę Wojna Trojańska. Na efekt tej karkołomnej, bo aż 10-miesięcznej pracy 30 uczniów złożyło się przygotowanie kostiumów, scenografii, oprawy muzycznej i graficznej oraz udoskonalenie warsztatu aktorskiego. Licealiści odpowiadali także za scenariusz i reżyserię.
Istotnie, sprawy państwa mnie wzywają, lecz od czego w końcu ma się żonę?
Idź już, mężu, skoro musisz.
Prowadzę w szkole pierwszym koło artystyczne PS Klub, gdzie już mieliśmy debiut na scenie, na deskach teatru naszego w auli, w szkole i było to Romeo i Julia, historia współczesna. Teraz taka to całkowicie inny styl tej sztuki i sądzę, że to był właśnie mój największe takie wyzwanie, ponieważ takie inne podejście, inna całkowicie historia to jest coś trudnego, spory wysiłek.
Mądrość trwa nieprzebrana. Śpieszmy do króla. Niech poleci.
Sztuka składała się z dwóch części. Pierwsza z nich ukazywała mitologiczne przyczyny, które ostatecznie doprowadziły do wojny, dlatego scena teatru została podzielona na stronę Achajów i Trojan, które oznaczone były kolorem białym i czarnym. Przesłanie tej scenografii widoczne było zwłaszcza w drugiej części, która prezentowała widowni inne spojrzenie na tę mitologiczną tragedię oraz wojnę nie tylko trojańską.
Przecież zalotnikiem Heleny. A poza tym temu lekkoduchowi obce są jakiekolwiek ideały poświęcenia dla polis. Postanowiliśmy trochę to tak uwspółcześnić, pokazując tak bardziej od strony politycznej i różnych intryg i staraliśmy się tak nawiązać do dzisiejszych czasów, że motywy prowadzenia wojny i to, kto jest w nich poszkodowany, nie zmieniło się od wieków.
Na boskim weselu doszło między bogi do sporu. Eris, niezaproszona na uroczystość.
Synu mój odnaleziony! Jakże mam ci
Przedstawienie zaprezentowane przez licealistów zakończone zostało umoralniającym, dającym do myślenia przesłaniem. Nie ma dobrych wojen, właściwych stron, bohaterskich czynów. Wojna każdemu coś odbiera i zawsze ktoś na niej traci.
Nadszedł wreszcie czas.
Praca młodych aktorów została przez widownię uhonorowana owacjami na stojąco.
Padł znak. Współzawodnicy rzucili się w zapasy. I nagle rzecz niespodziewana. Dzielny pasterz wyszedł zwycięsko ze wszystkich walk. Pokonał syna królewskiego.
Realizacja tego przedstawienia nas kosztowała naprawdę dużo sił.
10 tysięcy.
I jeszcze złożyło się to z okresem wystawiania ocen i takiej największej pracy w szkole. Ale daliśmy radę, miejmy nadzieję.
Tak.
Duszy.
To uczucie, to miłość obiecana nam przez bogów. Nie wzbraniaj się przed nią. Przed wyrokami boskimi bowiem nie ma ucieczki.
Wiesz przecież, że mój mąż obrzydł mi do reszty. Nigdy zresztą nie łączyło nas nic głębszego. Ale cóż mamy czynić? On już nabrał podejrzeń.